Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj kolejny filmik o bananach, no bo bardzo dużo pytań w komentarzach i niektóre wątpliwości Państwa chcę rozwiać. Na przykład wątpliwości na temat, czy banany szkodzą. Takich kilka aspektów, myślę, że z cztery, dzisiaj na pewno poruszę. I pierwszy to jest to, co było zaznaczone w komentarzu przez jednego z oglądających, że banany są naszprycowane chemią. I teraz tak, jest w tym trochę racji, owszem, natomiast no, słowo naszprycowane może nie byłoby odpowiednie, ale banany w czasie hodowli i w czasie transportu, no na pewno używa się tam ogromna ilość chemii. Dlatego bardzo ważne, żeby wybierać produkty z takich plantacji ekologicznych, które posiadają certyfikat. Biobanany na pewno każdy z Państwa widział w sklepach i na pewno będą droższe, ale zobaczcie, wtedy na tych bioplantacjach nie używane herbicydy i pestycydy, tylko używane takie naturalne środki owadobójcze. Sama widziałam, bo byliśmy z mężem jakoś na Maderze i byliśmy na takiej plantacji, gdzie banany są uprawiane i tam właśnie nam pokazywane, co robią, bo banany bardzo są wrażliwe na różne choroby grzybowe i dlatego rzeczywiście różne środki są stosowane. I na bioplantacjach, na przykład na Maderze, był stosowany wyciąg z ekstraktu z grejpfruta. Ja później nawet po powrocie do domu poszukałam sobie w internecie i znalazłam, że w Polsce w internecie też można zakupić taki środek dla ochrony własnych roślin i ja w ogrodzie też taki środek używam. Także ekoplantacje rzeczywiście ograniczają ilość tej chemii, która może być zawarta w bananach. Też nie używa się tam sztucznych nawozów, tylko nawozy organiczne. Także warto troszeczkę więcej zapłacić, ale mieć takie owoce, które no na pewno będą bezpieczniejsze. Kolejne takie wątpliwości, które się pojawiły u widzów, czy te banany nie są dodatkowo już w transporcie później spryskiwane różną chemią. I tu można powiedzieć, że owszem, w transporcie, żeby się nie psuły, też są poddawane pewną, pewnej obróbce różnych środków chemicznych. Natomiast tu jest pytanie, czy te środki, które w transporcie są spryskiwane na zewnątrz, na skórce, przenikną do wnętrza bananów, bo inaczej jest, kiedy ten banan rośnie, kiedy on ciągnie z gleb-, z gleby. To jest naprawdę bardzo ważne wtedy, ale jeżeli chodzi o takie spryskiwania na skórce, nie jestem tego pewna, może jakaś ilość się dostanie, bo tak z publikacji, co e, czytałam na ten temat, żeby się dowiedzieć troszeczkę więcej, to jednak mówią o tym, że ta gruba skórka nie pozwala na wchłonięcie tych składników.
chemicznych. Natomiast, co jest istotne, banany trzeba myć. To może dla kogoś jest dziwne, bo zwykle myjemy jabłuszko, ale banany, pomarańcze, mandarynki po co? Bo przecież to obieramy. A ja na przykład myję nawet ze względu na to, że na ich powierzchni będzie ogromna ilość różnych środków chemicznych, które później gdzieś tam przechowywane. To dotyczy wszystkich owoców, wszystkich warzyw, wszystkich jagód. I żeby to po prostu na rękach nam nie zostawało i z rękami nie przynosiliśmy później na różne pokarmy, albo po prostu też, żeby ta chemia, która zostanie na rękach, nam się przez skórę nie wchłaniała. Dodatkowo to samo dotyczy różnego rodzaju jaj, pasożytów i tak dalej, które mogą być na powierzchni wszystkich warzyw i owoców, które gdzieś tam są przechowywane, a my później to kupujemy, przynosimy do swojego domu. Także można to po prostu myć, albo można to ozonować. Jeżeli chodzi o ozonowaniu, po co i jak to robić, ja mam takie nagranie na kanale, możecie sobie po niego sięgnąć. I jeżeli chodzi jednak o te banany, to zobaczcie, no są pewne takie ale, dużo jest w tym chemii. Ale powiedzcie mi, w czym nie ma tej chemii? Także jeżeli z bioplantacji kupujemy, to jednak pewną ilość tych składników niekorzystnych ograniczamy, a ta ilość składników, które ważne dla naszego organizmu, takie jak minerały, witaminy, aminokwasy, to jednak istotne, żeby takie pokarmy dostarczać. Kolejna rzecz, pytania, które się pojawiły, że banany mogą uczulać. Jak absolutnie każda roślina, warzywa, owoce może kogoś uczulić, natomiast nie są jakimś takim produktem mocno uczulającym. Jedynie kto powinien uważać, to na pewno też to czytaliście gdzieś w różnych artykułach, że to są osoby, które mają ogólnie alergię na lateks lub też osoby, które mają alergię na jadalne kasztany, bo wtedy zachodzą te wszystkie reakcje krzyżowe i taka alergia może wystąpić. Jeżeli chodzi też o nadmiar cukrów, kolejne pytanie, że jednak są bardzo kaloryczne. I tu Was zachęcam do takiego nagrania, które już mam na kanale, o bananach zielonych. Tam też przedstawiam, jak również odpowiadając na pytanie, że zielone warzywa i owoce są szkodliwe. Zależy jakie. Jeżeli chodzi o banany, to zielone mogą dać nam wiele korzyści. I to sobie sięgnijcie po ten filmik, tam wyjaśniam, że im bardziej dojrzałe banany, tym bardziej kaloryczne. Bo tak się mówi, że średnio taki banan sto gramów, no to około dziewięćdziesiąt kilokalorii zawiera średnio. Bo jeżeli będzie mniej dojrzały, to tych kalorii będzie mniej, bo zamiast cukru będą tam skrobia. Natomiast im bardziej dojrzały, tym więcej kalorii, a na przykład najbardziej kaloryczne to są banany suszone. Także jeżeli ktoś kupuje takie płatki dietetyczne i tam są suszone banany, no to trzeba się zastanowić, czy rzeczywiście takie dietetyczne są, bo banany suszone są pyszne, bardzo słodkie, ale na przykład jeżeli zwykły banan to jest około dziewięćdziesiąt kilokalorii na sto gramów, to suszony to już jest ponad trzysta sześćdziesiąt, a w niektórych nawet y, takich materiałach jest podane, że ponad pięćset kilokalorii na stu gramach suszonych bananów. Także nad suszonymi rzeczywiście trzeba by było się zastanowić, czy warto je stosować.
Aha, i jeszcze jeden taki moment, to o dojrzewaniu bananów, bo też y, ktoś powiedział, że żeby banany dojrzewały, to znowu taki je szprycują. Je nie szprycują, tylko używają do tego gazu. Ten gaz się nazywa etylen i, i używa się w niedużych ilościach i przyspiesza dojrzewanie bananów. Eksperci mówią, że jest on nieszkodliwy dla naszego organizmu i normalnie produkują go wszystkie e, owoce, warzywa, e, różne rośliny. I to różne części tych roślin, a szczególnie same owoce produkują etylen, bo on powoduje dojrzewanie tych owoców. I na przykład jednym z takich bardzo znanych i lubianych przez nas wszystkich produktem spożywczym, który tego etylenu produkuje bardzo dużo, to są jabłka. I na pewno też wiecie, że jeżeli chcemy, żeby banany dojrzewały szybciej, no to trzeba ich razem z jabłkami przytrzymywać. Albo odwrotnie, jeżeli chcemy, żeby jak najdłużej były takie mniej dojrzałe, no to absolutnie na jedną tacę z jabłuszkiem już banana nie powinniśmy kłaść. Także mam nadzieję, że wyjaśniłam Wasze wątpliwości. Oczywiście każdy podejmuje decyzję, co zrobi. I zobaczcie, no żyjemy w takim świecie. Żyjemy w świecie, gdzie no to środowisko jest mega zanieczyszczone. I no mało kto teraz, jeżeli mówimy o hodowców tych wszystkich produktów spożywczych, czy to warzywa, owoce, czy to też jakieś produkty pochodzenia zwierzęcego, no mało kto z nich myśli, chociaż już są te ekologiczne plantacje, o naszym zdrowiu, tak? Mało kto myśli, bardziej myślą o tym, żeby tego było więcej, żeby to się nie psuło i tak dalej. I dlatego mamy takie produkty, jakie mamy i niestety mamy takie zdrowie, jakie mamy. I dlatego mamy wybór też. Zobaczcie, my możemy albo ograniczyć mocno wszystkie produkty, które zawierają chemię, ale zdajemy sobie sprawę, jak no, tragicznie zawęzimy sobie te produkty i te składniki odżywcze, które do organizmu dostarczamy. To wtedy musimy mocno iść w suplementację. A teraz na rynku są bardzo dobre suplementy, no tylko trzeba też wiedzieć, na co zwracać uwagę. Także albo wybieramy sobie suplementację, albo jednak próbujemy zniwelować tą chemię, która w produktach spożywczych jest. Nie mówię, żeby chemię spożywać, tylko wybieramy ekologiczne produkty, sprawdzone produkty, to jest raz, stosujemy różne środki oczyszczające, usuwające tą chemię z naszej żywności. I kolejna rzecz, to dbamy o detoksykację organizmu, bo jak ktoś mówi, że organizm sobie poradzi z tą detoksykacją, bo przecież ma te swoje podstawowe funkcje, to niestety w obecnej chwili już sam nie poradzi i wspomagać trzeba. Także wszystkie informacje potrzebne na pewno znajdziecie i sami podejmiecie decyzję, co jeść, czego nie jeść i w jaki sposób o swoje zdrowie zadbać. A jeżeli ktoś w ogóle nie widział tego nagrania, o którym mowa i pod którym się pojawiło tak dużo komentarzy, no to zachęcam Was do obejrzenia, jakie wartości mają banany. I jeżeli ktoś jednak nie chce stosować bananów, i innych produktów, które mogą ewentualnie tą chemię zawierać, zwróćcie uwagę na suplementy diety, żeby organizm później no, nie alarmował to już w postaci różnych dolegliwości, że czegoś mu brakuje. Ja życzę wszystkim zdrowia i do zobaczenia w następnych nagraniach. Oczywiście, jeżeli będą u Was jakieś pytania, piszcie w komentarzach, a ja postaram się wyjaśnić w krótkich wideo. Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Do zobaczenia, subskrybujcie kanał i polecajcie znajomym. Z Wami była Natalia Samarec.